Wszystkich. Dzisiaj po raz kolejny Honda C R V, silnik R dwadzieścia A dwa, dwa tysiące dziewiąty rok, dwa litry. Przyjechało auto z Niemiec, świeży zakup z instalacją gazową Prince'a. Bez żadnej informacji co do regulacji zaworów. Zobaczymy sobie, jakie te wartości są aktualnie i czy odbiegają od tych fabrycznych. Oczywiście będą wymieniane standardowo nowe świece zapłonowe na Denso. Oczywiście cała obsługa, filtr oleju, sam olej, filtr powietrza, filtr kabinowy i oczywiście jeszcze olej w dyferencjale i w skrzyni biegów. Oczywiście dyferencjał i skrzynia biegów, wszystko oryginał, olej przekładniowy. Dodatkowo jeszcze będzie wymieniana będzie osłona, znaczy osłona, której brak praktycznie na kolumnie MacPhersona, osłona amortyzatora, która w oryginale uległa destrukcji, a tak ona wygląda fizycznie. Widzicie, to wchodzi pod zwój. Trzeba będzie wyjąć całą kolumnę MacPhersona, ściągnąć sprężynę i wszystko później poskładać i włożyć na swoje miejsce. Gdzie się to będzie odkręcać? O, tu widzicie, macie zaślepki, są śruby. A tu zaraz będzie chyba nawet brak. Jak widzicie, nie ma tej osłony, ona rozleciała się. Niestety tak wygląda. Łącznik już wcześniej namoczony, śruby oczyszczone. Później podam Wam wartości, jeśli ktoś chce, jaki powinien być tutaj moment zachowany, siła dokręcania samej kolumny do zwrotnicy i tych elementów na górnym mocowanie kolumny MacPhersona. Także sobie najpierw zaczynamy od regulacji zaworów. Silnik już przez cały praktycznie dzień i całą noc sobie stygł. Standardowo zestaw, zestaw szczelinomierzy różnej yy, grubości. Wartości dla tego silnika tak samo jak dla R dwadzieścia trzy, R osiemnaście w Civicu, ssące od zero osiemnaście do zero dwadzieścia dwa i wydech od zero dwadzieścia trzy do zero dwadzieścia siedem. W tym przypadku, gdzie jest instalacja gazowa, ja reguluję zawory w górnej granicy, czyli coś koło zero dwadzieścia siedem na wydechu i zero dwadzieścia dwa na zaworach ssących. Sama procedura, pokazywałem już ją kilka razy na swoim kanale. Nie będę jej powielał jeszcze raz, podam tylko później wartości, jakie były i czy odbiegały znacząco od tych wartości, które są przewidziane przez producenta.